Kinga, ja na chcę na ciebie na nażonę. Ja na troll internetowy, ja na chcę na ciebie na nażonę. Ja wiem, że ja na jestem na stary, ale co? Ale co z tego, że ja na jestem na stary? To nic nie znaczy. Ja jest, powtarzam i dobrze, <clears throat> jeszcze raz chciałem napowiedzieć. Ja jestem na człowiekiem na dialogu i Kinga, my musimy na porozmawiać. Jest jeszcze okres przejściowy, jak twój na ojciec jest na elektem, bo on teraz na elekcji jest na elektem, to jeszcze masz szansę, żeby na zostać moją nażoną. Bo ja bym chciał być na pierwszym na synem Polski, bo jest już na pierwsza na dama, ty na pierwsza jesteś na córka, macie na pewno na psa, a ja bym chciał być na pierwszym na synem. Ja czekam na odpowiedź dwa miesiące. Do you understand me, Kinga? No Majza!